Słuchajcie, chciałem dzisiaj stworzyć jakiś normalny odcinek, ale szczerze mówiąc, no to jest praktycznie nierealne, ponieważ nie mam siły myśleć. Najzwyczajniej w świecie mam w pokoju prawie dwadzieścia siedem stopni, więc dzisiaj po prostu się pobawimy. Skoczymy do sztukasa i troszeczkę sobie ponapieprzamy, także bez zbędnego pierdolenia przeskoczymy do rozgrywki. No i dobra, witam na Mozdoku, jest to P N Aptier na cztery trzy, dlatego działa, nie ma to wielkiego znaczenia i spróbuję się tutaj dostać na punkt alfa. Okej, coś się dzieje przy punkcie B. Nie widzę, w którym miejscu dokładnie. Chciałbym pomóc, ale tak jak mówię, no nie widzę, żywcem nie widzę. O. Dobra, no to jedziemy, jak nie widzimy, to jedziemy, nie ma co stać w miejscu. Ciśniemy ich górkę tutaj snajperską teraz. Ewidentnie coś tutaj mają. Stewarcik czy... Nie, Sherman! Pełnoprawny Sherman, myślałem, że to Stewart. <laughs> Mój błąd, mój błąd. Co tu jeszcze jest, kurczę? Tego Sarka nam tu dorwali. Dobra. Uuu, jak mi przywalił. A gdzie ten jak jest? Jo, no i respi, no gość się dopiero zrespił, come on, no. Serio? Dobra, to weźmy tego sztukasa z y, sześcioma dwudziestkami łącznie. I myślę, że to będzie fajna zabawa. Amunicji mamy w cholerę. B B jeden przed nami staluje. Do Hellcata. Nie, to nie jest B B jeden. Ale trochę daleko, trochę daleko. To jest P sześćdziesiąt coś tam. P sześćdziesiąt trzy albo P trzydzieści dziewięć. Amunicji mam dość, żeby sobie tak ciurkać w sobie. Tak się składa, że naprawdę chciałbym sobie postrzelać do samolotów i do jednostek naziemnych. Tylko mam amunicję do naziemek załadowaną. To jest problem. Asysta.
Dobra, tutaj się obrócimy tak. Czołówę. Na sześć dwudziestek? No dobra, ale nie wiedział, że mam sześć dwudziestek. Ua. Ua. Kręć się, sztuka, skręć się! Kręć się, sztukasiku, kręć się. U, gość się oberwał. Ale jeszcze leci, jeszcze leci. Jest critical na nim. Nie ma takiego latania. Wyszła mi amunicja do dwudziestek podwieszanych. Drugi zbiornik paliwa mu podpaliliśmy. <laughs> Będzie asysta czy frag, nieważne, może być asysta. Ten jak tu dalej stoi? Nie, nie widzę go nigdzie. Ua. Ale wredni, ale wredni. Ty, widzę tego jaga w sumie. Hej, gościu nawet nie wie skąd obrywa. Nie można mu się dziwić. No dobra, mamy jeszcze trochę amunicji do tych dwudziestek. Chyba jednak faktycznie lepiej będzie załadować yy, haeki czy coś takiego, znaczy haeki. Na cele powietrzne tą amunicję. Gdzie ten jak? Widzę go, widzę go, widzę go. Nie schowasz się przede mną. Przykro mi. I już się będziemy kończyć. Podpalony. <laughs> I zniszczony. <laughs> Dobra, wracamy na lotnisko. Zestrzeliliśmy sobie samolot, dwie asysty za dwa następne samoloty. Uuu. Okej. Okay. Uuu, dobra, to B B jeden od razu zestrzelili. Od razu go zgarnęli. Nawet się nie zbliżył nigdzie. Wracamy po amunicję, poza tym silnik troszeczkę oberwał. Znaczy nie silnik w sumie. Rama tego samolotu dość potężnie oberwała na chwilę obecną, także wracamy na lotnisko i zobaczymy, co się będzie działo dalej.
Dohamujemy jeszcze tymi dwudziestkami. I elegancko. Wylądowaliśmy. W następnej rundzie weźmiemy do tego sztukasa zwykłą amunicję uniwersalną do tych dwudziestek. No to na cele naziemne, no nie wydaje mi się, żebyśmy mieli aż tyle okazji postrzelać do celów naziemnych mimo wszystko, tak? Bo na tych biarach jednak jest pełno samolotów. I też się zastanawiam, czy w takim razie potrzebuję sześć tych dwudziestek, czy dwie by wystarczyły, ale raczej do, o to chodzi, żeby się pobawić, że mamy sześć dwudziestek, nie? No i startujemy. Znaczy, poczekajcie, o co mi chodzi, tak? Kminiąc to, no to to wcale te Armored Targets nie przebijają tak dużo pancerza, więc ja nie wiem, czy to jest sens w ogóle używać tego Armor Penetration Belt, nie? A P H E. No bo to przebija tylko dwadzieścia pięć milimetrów pancerza ze stu metrów, a ze stu metrów to my już będziemy dawno odciągać, żeby wyjść z nurka, nie? Widzę tę M szesnaście. Przyspieszymy trochę. Cholera. Ona też mnie raczej widzi już, nie? O wow, cofnęło, cofnęło serwer, dzięki za to, Gaijin. Dobra, tego gościa mamy. O, widzę Jaga następnego. Ostrzał z kosmosu dla tego pana. <laughs> I teraz sobie wejdziemy na niego jeszcze raz. Gość jest rozproszony, spanikowany troszeczkę na pewno. A zróbmy to tak fajnie w sumie. Tutaj co najwyżej mogę komuś gąskę zerwać. A, nie ma żadnych lekkich celów, żebyśmy sobie mogli zaatakować z tych dwudziestek przy tej penie. A dużo szybciej byśmy tego Jaga zepsuli przecież, jakbym miał załadowaną odpowiednią amunicję, znaczy no tą uniwersalną, nie? Więc chyba tak zrobimy. No, jest to pełen uptier ponownie, więc chyba spróbujemy zabrać sobie Pumę. Poskautować troszeczkę, jak najszybciej wskoczyć do sztukasa naszego, żeby się nim pobawić, a później zawsze zostaje nam Panzer cztery G. Dobra, teraz cała kwestia jest tego, żeby wykorzystać naszą prędkość. I dostać się w takie miejsce, żeby oni się jeszcze nie spodziewali w ogóle, że coś tutaj może być, tak? Czyli na przykład tutaj.
Dobra, tu mamy teciaka. To niech sobie tutaj teciak będzie. Teciak obrywa, będzie rozproszony raczej na pewno. Uuu, zniszczony przez ogromną inteligencję, którą dysponujemy. Patrzcie, tutaj coś jest. Tutaj jest jag. Na tego jaga bym chciał zrzucić artę. Więc tak zrobimy. Dobra, zatrzymaliśmy go? Chyba tak, nie? Tak jest, jest zatrzymany. Ciekawe. Dobra. Jaga mamy. Tu coś jeszcze jest? To tego nie widzę. Coś zeskautowałem. O, K W dwa! Jest K W dwa, widziałem się, a teraz jest za późno. Mają pelotkę tam dalej. Coś tam przyskautowało. To jest wszystko praktycznie na ich respie. Dobra, sto dziewięć. Przeciągnęła tą pelotę sto dziewięć elegancko. Jest asysta za niego. Elegancko, elegancko, elegancko. Naprawdę dużo tutaj robimy. Teraz. To K W dwa tutaj co było. Rzucimy sobie trochę dymu, żeby mieć tutaj osłonięty chociaż trochę. Aj, nie udało się. Ale w K W dwa sobie jeszcze strzeliłem. Jest i amunicja w K W dwa. Obracaj wieżę, póki możesz. Trochę za późno. Trochę za późno. Nie zdążymy obrócić raczej. Chociaż... Chociaż... Zeskautowany. U, bomby. Ale go nie dziabnęły. Nie dziabnęły go do końca. Kurwa, przeżyliśmy to? Niesamowite rzeczy. N dwadzieścia cztery ma tam problem. Jedziemy pomóc.
Jadę, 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 jadę.
Attention to the designated grid zone.
N dwadzieścia cztery, wytrzymaj. Czym się tutaj bijesz? sto trzydzieści cztery, okej. Mamy go. Cholera, ale zdjął ten dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery nie poczekało. Cholera. Wystarczyło chwileczkę poczekać. Ale trudno. Dobra, co tutaj mamy? Tam coś było, skautnęliśmy.
Attention to the designated grid zone.
Ty, alfę nam biorą. Ale jak to? No dobra, widzę jak. O wow, to go nie skończyło w jeden strzał. Dobra. A! No już trzeba było za to przypłacić po prostu. <laughs> pięć asyst, cztery cele zniszczone, myślę, że elegancko. Skakujemy do tego sztukasa, tylko tak, Armored Targets bierzemy. Nawet bym powiedział, że Air Targets bym wziął. Bo to ma więcej H E-ków, a tutaj będziemy open topy atakować i takie tam rzeczy, nie? Uuu. O, ale wielka bomba leci. Ale wielka bomba leci z nami, elegancko. W sumie nie zrobiłem jeszcze odcinku o tej wielkiej bombie. Wypadałoby zrobić. Wypatruję samolotów przeciwnika, ale nic nie widzę. No oprócz tego jednego, co tutaj zapierdziela. That was easy. Nikt się nie spodziewa po sztukasie po prostu, że nagle ci gościu wyskoczy z tyloma dwudziestkami, nie? Nie wiem, co to jest, dwa czołgi. Są dwa, dobra. To jakiś Sherman stał, ale został zniszczony. Że wróćmy tą prędkość, którą nabraliśmy na wysokość, ile się da. O, o. O, o. I piętnastka. Dalej, dalej, sztukasie. Ja wiem, że ty nie chcesz latać. No tak jak Fly ostatnio powiedział w odcinku o sztukasie, że sztukas jest wyjątkowo nie niemieckim samolotem, bym powiedział. Bo niezbyt dobrze się nim steruje i takie tam. Jest dość ciężki w pilotażu, ale tak wyjątkowo ciężki. To powiedziawszy, tego pana sobie zdjęliśmy. Okej, widzę, co się dzieje. To co to jest? I U dwa chyba. To niedobrze. Odciągnijmy go od pola walki w takim razie, jak najdalej się da.
No, I U dwa. On jak mi z tych dwudziestek trójek zacznie napierdalać, co właśnie zaczął robić, to jest bardzo niedobrze. Jest critical, ale ja się będę rozpadać już. Straciliśmy usterzenie ogonowe chyba. Niestety.
Allied forces have captured a zone.
Niestety. I U dwa M nawet bym powiedział. Ale patrzcie, ty pięć asyst w sztuka... No tak, bo poznaczaliśmy parę celów, zanim zostały rozwalone. Ty, no mogę jeszcze raz tym wylecieć, to lecimy tym jeszcze raz. No tak, bo bez bomb to nic nie kosztuje dodatkowo, tak? Teraz jak na złość... Znaczy i tak ta, ta taśma jest lepsza i do samolotów, i do napieprzania, do naziemek. Tak, takie mam wrażenie, więc... Wraca, nie wraca, ja się rozbiłem tam, czyli on powinien być gdzieś tutaj chyba, tak? Jest! Widzimy go.
Attention to the designated grid square!
Oj nie, ten sztuka skręca we mnie. Dobra, schodzimy na tego I A dwa. Trzeba dokończyć robotę, którą zaczął nasz działonowy w poprzednim wcieleniu. Asysta! Akurat Isterwark go trafił, no dobra. Tego się nie spodziewałem.
Attention to the designated grid square.
Jakieś pelotki, kurcze, cokolwiek, jakieś open topy. No dosłownie, kurde, nic nie.
Attention to the designated grid zone.
A ty patrz, i zabrakło nas na Alfie i Alfę nam przejęli. No bez żartów. Coś chyba niepoważny, kolego. I szesnastka. Troszeczkę nas pouszkadzał, ale jeszcze lecimy. Żadnych pelotek nie widzę, tak jak mówię. Cholercia. O, jest, już, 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 już. Oczywiście, zrespił się i już. Jest, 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 jest. Dobra, napieprzaj do mnie. Jak on sobie do mnie strzela? No gdzie on jest? Już nie chcesz? No i zgubiłem go. Jest. Tam jest.
No dobra. Sztukasik nie za bardzo chce latać. Lewe skrzydło dość potężnie uszkodzone. Po tej czołówce. Ale na pewno mamy open topa tutaj do dziabnięcia. Więc głupio byłoby tego nie spróbować zrobić. Dalej, dalej, sztukas. Wiem, że da rady. Zaraz i tak będziemy musieli wskoczyć do... Dobra, widzę go. Skoczyć do czołgu, bo przegrywamy. To bardzo. Jest, mamy go. Straciliśmy jedno kółko za to. Ale mamy go. I o to chodziło, tutaj te haeki bardziej zrobiły robotę. Dobra. Nie wiem, wracać na lotnisko, czy nie? Czy jotkować i... Spróbuję wylądować tak uszkodzonym sztukasem. Wygrana, przegrana. Dla mnie ten exp na tym bijarze nie ma znaczenia. Normalnie bym już skoczył do czołgu i próbował czołgiem jeździć. Nawet C nam przejmują? Ja, ale nasi odbijają B. No to jest ciekawa walka, powiem wam. Naprawdę ciekawa. Dobra, podchodzimy do lądowania. Hamulec.
We need to put more pressure on the enemy.
Bez klap, bez klap, bo i tak po lewej nie mam, nie?
Attention to the map.
Dobra. Jakoś wyszło. Samolot wrócił do domu. <laughs> Coś widzę. Schodzimy. Coś tu jechało, wjechało za ten dym, cholera. Ale nie fart, ale nie fart. Mamy tyle ammo, że mogę to strzelać tutaj losowo. Tak jest. Nawet, nawet przebiliśmy i coś mu tam uszkodziliśmy, okej. Dobra, widzę go. Uuu, asysta, Tajfun go rozwalił, okej. Zanim zdążyłem się nawrócić, elegancko. Żeby tylko nasi jeszcze wjechali gdzieś na punkt, czy coś takiego, żeby go zaczęli przejmować, no. Twin Gun Carrier się spieszy, ale nie wyrobi, nie na czas. Nie ma szans. No trudno, tutaj nie ma za bardzo już co zrobić. Przegraliśmy niestety. Na tym, że nasi po prostu się kurwa nie spieszyli do punktów. Nic z tym nie zrobimy. Chociaż, no punkt C jest przejmowany.
Zepsujmy mu chociaż gąskę. Nie, jakiś jak dziesięć gdzieś był open top, którego nie widzieliśmy, zdjął jednego z naszych. A, no trudno. No trudno. No i dobra, no. Chciałem się... O, dostaliśmy jakieś odznaczenie, jakiś emblemacik. Chciałem się pobawić dzisiaj sztukasem i się pobawiliśmy sztukasem. Także ode mnie tyle, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.